Cześć, dzisiaj jesteśmy na gościnnych występach na CrossFicie 72 D w Krakowie. Będziemy sprawdzać wytrzymałość dzbanka blendera Resto Quality. Pokażę Wam, jak dużo jest w stanie wytrzymać i jak jest mocny. Dobra, to zaczynamy. 115. Dobra, czas wejść na dzbanek. Czy da radę? Ua, cały czas daje radę. Za chwilę będziemy musieli poprosić kogoś bardziej cięższego ode mnie o wsparcie i testujemy dalej. Najpierw waga. Ok, za chwilę nam się skończy waga, ale dobra, próbujemy. Musi pęknąć w końcu. Ok. No wytrzymał, więc nie wiem, jaki mamy pomysł dalej. Ach. 170, 190. Nie wiem, jak ktoś rozwali ten dzbanek swoją wagą, to chyba dostanie jakiś medal. Chyba dzbanek z nami wygrał, chociaż liczyłem na efektywne jego pęknięcie. Trudno, innym razem. Multi pozdrowienia!